No sorry, już nie będę. Na serio, czy robisz ze mnie jaja? Dobra, daję ci ostatnią szansę. Ale teraz naprawdę ostatnią. Oki, makapaka. Ja ci zaraz dam makapaka. Z kim mi się przyszło przyjaźnić? Pospałem już z 5 minut i jeszcze nie słyszałem żadnego dźwięku. Może ten czort nareszcie się uspokoił. Dobra, wracam Lulu.
Gyan Janan Rindong Game Rindong Game Game start. A pata pata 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 a.
Ale fajna muza! Bo! Odejdź, zła zmoro, nie wyciągaj pochopnych wniosków, każdy jest grzesznikiem! A, spoko, to tylko ty. No a głośniej tego nie mogłeś zrobić? Czekaj, sprawdzę.
Face sent you a phone, but I'm Real.
Teraz jest najgłośniej. Człowieku, nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę z konsekwencji swoich czynów, ale rozkazuję ci, masz to natychmiast wyłączyć. A jak nie? To powiem może do ciebie językiem, który zrozumiesz. Głośniej tego nie mogłeś puścić? Mój stary ma głośniczek w domciu. Tak, ja mam w domciu, a konkretnie mój stary głośniczek w piwnicy. Trzymamy tam głośniczek, chociaż jest trochę ciasno, bo mamy 70 ludzi w piwnicy. Tak, masz w domciu dużo rzeczy. Ale jednej z tych rzeczy dzisiaj, jak do mnie przyłazisz na nocowankę, wyraźnie zapomniałeś. A niby jakiej? Mózgu! Aha, a ja nie wiedziałem, że go się wyjmuje. Jezus Maria. Czuję, jak niszczą mi się szare komórki. Wracam do łóżka. Ale jak jeszcze raz będzie taki odpał, wywalam ci ten telefon do kibelka. Dzisiaj był płukany kibelek takim środkiem fajnym, który ci wyżre telefonik. I grzeczny będę, obiecuję. Dobra, może w końcu, jak zastraszyłem go taką straszną zbrodnią, to już nie będzie puszczał mi tych debilizmów. Och, dobranoc, świecie. Mam nadzieję, że po raz ostatni już dzisiaj. 10 minut bez żadnego głupiego dźwięku. Mamy nowy rekordzik.
I M C I M C I M C
O nie, kłopoty! Masz może jakieś wyjaśnienie na te haniebne czyny? Co to w ogóle jest? Tak zwany Brainrot. Brainrot to taki śmieszny film, który ma ci jakoś namieszać w mózgu. Niektórym to nawet nie ma w czym, chyba że w pustce. O kim ty teraz właściwie mówisz? Wiesz, o dziecku hipopotama, mojej babci od ciotecznego psa sąsiada. To twój sąsiad jest twoją babcią? Niektórzy to nawet pustki nie mają w głowie. Kto tym razem słoń twojej babci? Puknij się w czoło, może ci będzie wesoło. A poza tym, co w tym takiego śmiesznego? Widziałem ten głupi mem z tym I am Steve 1000 razy. To zobaczysz 1001. To zobaczysz 1001. A tak w ogóle to ja błazenem jestem, wiesz? Na przykład teraz zbłaźnię swój telefon. I hyc, telefonik na ziemi. <laughs> Ale śmieszne, zaraz pęknę. <laughs> No i co z tego, że jesteś jakimś głupim błaznem? Błazenem. No, błaznem się... Dobra, jesteś sobie jakimś błazenem. No to widziałem tego I am Steve 1001 razy. To zobaczysz 1002. Chyba że chodziło ci o zmienioną wersję tego mema specjalnie dla ciebie. Jakiego stworzyłeś mema specjalnie dla mnie? Można tak powiedzieć, no, tylko że zamiast I am Steve jest I am sick. I co to znaczy? Dobra, nieważne. A tak na serio chory. Jaki chory! Spokojnie! Miałem tydzień temu test na COVID, a taki patyczek się wkładało do nosa i tak mi mózg wierciło. Powiem to jeszcze raz, jakby miało co. A poza tym pamiętasz naszą umowę? A jaką? Że twój telefonik będzie miał okazję popływać w mojej świątyni dumania. Ha! Jestem i co? I wrzucę, a ty nawet mnie nie gonisz, bo godziłeś się już ze stratą. Raz, dwa, trzy. O, jeszcze zapomniałem nacisnąć magiczny guzik o nazwie spłuczka.
Tralalala, tralalala. Z czego się tak chichrzysz, jak można wiedzieć? Twój telefon nie żyje. Bo cię strollowałem, to podstawiłem ci twój telefon. Teraz włączyłem z twojego telefonu te I am Steve, bo wiedziałem, że spuścisz. Jezus Maria, nigdy więcej do mnie nie przychodzisz. Nie zrobiłeś tego, prawda? A jak mam ci pokazać? Zobacz, tu jest mój. O, zobacz. To jest mój. Mam na tapecie mrówkę, co ją kiedyś znalazłem w gaciach i mnie ugryzła w... A, nieważne, nieważne. Jak ty to naprawdę zrobiłeś, to ja cię na serio już nie zapraszam. Wypadł z mojego domu, śpisz na ulicy. <laughs> Ale mama miała mnie odebrać rano. <laughs> A poza tym ja jestem śmiesznym pranksterem. A ja jestem, kurde, drugi Lewandowski. A ja jestem pilotem samolota. To ja jestem piekarzem. Poproszę bagietkę. A w łeb chcesz? O, macie za darmo? Macie za darmo? Macie za darmo? Tylko poproszę, jeśli już z waniliową lub truskawkową polewą, bo na czekolady mam niestety apsika, czyli uczulenie. Tak? Chcesz? Już do ciebie lecę. Nie, nie, nie! To był tylko taki ironiczny żart, bo jestem pranksterem, wiesz? Co ty robisz? A! What, frajerze, pokruszyłeś mi szybkę mojego telefonu. O nie, akurat to pęknięcie zasłoniło mojego Wacława na zdjęciu.